Po zasubskrybowaniu kanału nie zapomnij włączyć powiadomień za pomocą magicznego dzwoneczka.
Cześć moi kochani, cześć misiaczki! Witam w ostatnim odcinku z gry The Sims cztery Big Sister Challenge. Of course. Today, babies, yy, będą urodziny, mam nadzieję. Tak myślę. A jeżeli nie będzie, to i tak je zrobię. Bo osiągnęłam dwa punkty, o które mi najbardziej chodziło. Czyli uzyskaliśmy szóstkę w szkole i zrobiliśmy dziesiąty poziom jednej dowolnej... E, czego? Umiejętności dziecka. Także czuję się spełniona i czuję, iż młody Jacob również jest spełniony. Udało mi się to zrobić w czasie, w czasie jego y, normalnego życia, czyli dwunastu simowych dni. Jestem z tego powodu nawet dumna, bo nie myślałam, że, tak, że aż tak łatwo mi to pójdzie. Wytrzyj i zamień oczywiście, bo nie będziemy kupować nowego, bo to i tak jest ostatni odcinek. I teraz tak. On ma teoretycznie urodziny za dwa dni, ale jutro będziemy mogli już mu zrobić tort. Także myślę, że sobie dzisiaj po prostu pooglądamy jakiś kanał T V na sto. Zrobimy sobie takie, wiecie, na chillku całkowicie, czy naprawdę na chillku. Nie będziemy już tutaj mm, robić obrazów, czy, będzie, czy cokolwiek. Wstań, misia, w ogóle może porozmawiajcie przed tym, jak on się stanie y, dorosły, znaczy <laughs> dorosły, on się stanie nastolatkiem, tak? Tylko że on już będzie za duży na to, żeby nim grać, bo takie sobie przyjęłam kryterium, że jak stanie się nastolatkiem, to jest koniec serii i właśnie to dzisiaj nastąpi.
Zuan Roshpa.
Także no, bardzo mi przykro. Seria się Wam podobała, ale to już koniec, bo będzie kolejna seria z jakiegoś kolejnego challenge'u prawdopodobnie, tak między odcinkami, gdzieś się będzie pojawiać.
Grinoy.
Także wszystko w swoim czasie, wszystko ma swój początek, wszystko ma swój koniec.
Warig.
This is life, babies, this is life.
Balaniba. Kenna Herb.
Towarzystwo, więcej towarzystwa proszę.
Dusha. Durnoi.
Więcej towarzystwa proszę.
Durnoi Plus. Thargebso.
Chciałabym, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
Naba Ravuda.
<laughs> Byłoby bardzo, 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 bardzo miło.
Sarpava Runch. Farsish.
Udziel cennej rady to jest zdecydowanie bardzo dobry pomysł.
Yaba Horn and Jew.
Opowiedz dramatyczną historię.
Kalu, Lema.
Tak, na koniec <laughs> bycia dzieckiem. I machnij sobie jakieś śniadanko, bo on nie potrzebuje jedzenia, on się najadł jakichś tam dziwnych rzeczy, także na spokojnie, na chillku.
Tringella Longi. Senzibi Jalurba. Sana Shalbo. Ah.
I co, dalej oglądasz telewizor? Okej. Okej. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale przez całą serię nie mieliśmy żadnego czujniku dymu. I to jest dziwne, że nie wybuchnął ani jeden pożar. Także jestem dumna z mojej Mary. Nie jest aż taką idiotką, no, za którą miałam. W sumie miałam ją trochę za taką blondynę. E, dlatego <laughs> zrobiłam jej brązowe włosy. <laughs> Żeby nie było widać. Żeby nie było widać. <laughs> Ale mi się żarcik udał. Ojejku. Dobra jestem, udana jestem, naprawdę. Posprząta nawet po sobie. Tak myślałam nawet, żeby ją wysłać do pracy, ale... Znaczy do pracy, do szkoły, ale też by było łamanie zasad. Wiecie co? Ja spróbuję może jeszcze tak na sam koniec dobić jej dziesiąty poziom e, malowania. W sumie... No, bo w sumie dlaczego nie? Mamy tutaj e, <laughs> trzynaście procent, także przez jeden dzień powinniśmy to dać radę ogarnąć. Oczywiście nie idziesz do szkoły, bo nie możesz. Także te... A w ogóle mamy jakieś punkty? Aha, dwieście. Mhm. Wydaj tysiąc na dzieci. E, osiągnij wiek dorosły. Ja to powinnam chyba zrobić w całości, wiecie? Tak mi się wydaje. Mhm. Tylko wykonaj interakcje towarzyskie ze swoim dzieckiem. Także nie, <laughs> nie. Bo bym musiała zrobić swoje dziecko, a, a nie, nie o to w ogóle chodzi, nie. To nie o to chodzi, także spoko. Słuchaj, w ogóle jaka fajna wiewiórka. Czy coś mi w ogóle skoczyło w tym czasie do góry? dwadzieścia dwa procent, wow.
Oh.
Teraz dwadzieścia cztery. Nie, no to chyba myślę, że się uda. tysiąc siedemset. O. Wow. Wow. Popartowy, realistyczny, impresjonistyczny, duży. Usunę sobie wszystkie te. Okej. Okay. A, ojejku. Już, już, już dzwoni, już dzwoni. Już dzwoni dyrektor. No odbierz. Znaczy i tak nie odbierzemy, no bo nie ma sensu. Czy mam dwóje? Opuszczę lekcję, no trudno. Bardzo mi psiklo. <laughs> Bardzo mi psiklo. Zlot zapaleńców. Nie interesuje mnie to zupełnie. Nie. No. No way, bitches. Ojejku. Kolejne arcydzieło. Za sześćset. Super. Ach, oczywiście, że chcę sprzedać. Niepotrzebne mi to jest. Yy, klasyczny, duży. Ile mamy procentów? trzydzieści cztery.
B, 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 b. Chyba nie zdążę. <laughs> Chyba nie zdążę jej wbić tego poziomu dziesiątego. A to by było takie piękne uwieńczenie tych wszystkich dni spędzonych razem. No, to by było fajne. A hajsu już mi w ogóle nie potrzeba. Przeżyliśmy te czternaście dni bez, yy, bez normalnej pracy, tylko na zbieraniu i, i trochę... Ej, w ogóle ona cały czas mi teraz robi arcydzieła. No come on. Na sam koniec serii mi teraz hajs robi, czepie. Duży klasyczny. Come on. To jest... Mózg rozwalony, nie? Po prostu mózg rozwalony. Siusiu jej się chce podobno. Także zróbmy siusiu szybciej, szybciutkie. I wracaj do malowania. pięćdziesiąt dwa. Ej, no to na początku miałam trzynaście procent, pięćdziesiąt dwa w pół dnia. No to do rana powinna się wyrobić na spokojnie. Najwyżej nie będzie spać, a widzę, że nie potrzebuje zbytnio snu na obecną chwilę. Oczywiście to towarzystwo poszło w dół, no bo jak żeby inaczej. No ale... Yy, pejzaż klasyczny obraz. Robisz to, maleńka, dajesz. Ja w ciebie wierzę. Po prostu jesteś w stanie ogarnąć dziesiąty poziom malowania. Jesteś. Wszyscy trzymamy kciuki. Yy, tak samo jak trzymaliśmy kciuki za tego miśka. Yy, to ten, co misiek? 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 Pff. A niech sobie ogląda telewizor. A co mi to tam? Misiek niech chce robić co chce. I tak nie musi ani odrabiać lekcji, ani łowić ryb, ani nic, także pff, lol. Droga wolna. Teraz najważniejsza jest Mary i osiągnięcie dziesiątego poziomu. Dziesiąty poziom. Dajesz. To będzie kolejne arcydzieło. Ja czuję to w kościach, że to będzie kolejne arcydzieło. No. No. Nie. Ale to nic, słuchajcie, to nic. Abstrakcyjny walniemy teraz sobie duży. siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. Leci jak strzała, a ty? Będziesz oglądać programy dziecięce. Super. Super. Naprawdę. Może być. Mogłaby się w ogóle przebrać z tej piżamy. <laughs> No ale nic, nieważne. Zupełnie nieważne. Zupełnie, zupełnie, zupełnie nieważne. <laughs> Kto by się przejmował? Ile procent?
Kinaya.
osiemdziesiąt jeden. Misiek, czy ty jesteś głodny? Jesteś głodny. Idziesz sobie zrobić jedzenie.
Ooh.
Dobrze, to weź sobie te płatki. Weź sobie te płatki, weź, weź. Nie przeszkadzaj sobie. I pójdziesz spać. I będę miała spokój. Hehehe. Będę mogła robić co chcę. O nie, ona idzie do pracy na osiemnastą. Nie.
Smutek. No dobra, niech idzie, no. No trudno. Przecież niedługo wróci. No i jest. I udało się wbić troszeczkę towarzystwa. Super. Jestem dumna. <laughs> Także nie jest aż tak strasznie, strasznie straszna w tym momencie. Mam siedem tysięcy, Boże. Na sam koniec serii mam tyle pieniądzów. Ale osiemdziesiąt cztery procent. Kochanie, abstrakcyjny ostatni to ma być twoje ostatnie szesnaście procent. Bo jak nie, to normalnie ci y, nóżki z y, tułowia powyrywam. dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa. Dajesz. Wszyscy trzymamy kciuki. Wszyscy. Ja też trzymam kciuki. Znaczy nie trzymam, bo... Dobra, trochę trzymam, ale w sumie trzymam na klawiaturze i myszce. Nie udało ci się. Hej! Nie pójdziesz spać, dopóki nie ogarniesz mi tego poziomu. Maleńka. Taka była umowa. No, siedem, osiem, dziewięć. No, sto procent dajesz. Mamy to. No skończ obraz, może arcydzieło wyjdzie. Nie, nie wyjdzie. sto siedemnaście, lol. Idź spać. O Boże, pięćset razy mi to dziecko wstawało w nocy, bo się wyspało, ale kazałam mu dalej spać, bo nie chciałam, żeby mi o pierwszej w nocy wstał i żeby tutaj w ogóle chodził. Także płatki zbożowe na, na śniadanie, myślę, że w ilości dwa. Będą idealną ilością, żeby to dziecko się najadło w końcu. Jedzenie przy lodówce jest spoko, łapki w górę za jedzenie przy lodówce, kto nie je przy lodówce. Chyba każdy je przy lodówce. No właśnie. A teraz idzie do szkoły zaraz za godzinkę, a Mary sobie śpi. Już nie śpi, bo się siusiu zachciało. I ogarniemy higienę. Weź pomyśl pod prysznicem. No idź, idź. Bo jak się posikasz, to będzie kiepsko. <laughs> Naprawdę będzie kiepsko. Towarzystwa nie ogarnę, ale za to głód ogarnę. Misiu, przybierz się. Zmień strój na codzienny i idź do szkoły. Idź. Pa, pa. No. No idź do tej szkoły. Dobra. A ty oczywiście nie idziesz do szkoły, bo ty masz inne rzeczy do zrobienia. I najpierw machniemy sobie jakieś śniadanko, takie super ekstra najdroższe śniadanko, jakie możemy, czyli tost francuski za osiem simoleonów. Szaleństwo. <laughs> Rozpusta. <laughs> No właśnie. Jak sobie machniemy jeden drugi tort, znaczy Boże, jeden drugi tost, czy cokolwiek, nie wiem co, tak po prostu, żeby się najadła trochę. Tak trochę bardziej niż trochę. Yy, znajdź sprawcę.
Deroy.
Cokolwiek. Nie, to nie ma znaczenia. Wiem, że dzwoni dyrektor. Olać to. Naprawdę olać. Ja też bym nie chciała nie chodzić do szkoły i mieć same truje.
Spoko. Uff. No i po co chodzić do szkoły? Czego te Simsy uczą w ogóle w tym momencie? No po prostu masakra. Dobra, weź posprzątajmy. Jest godzina dziesiąta. Teoretycznie możemy troszeczkę poglądać telewizję na jego łóżku. No właśnie, on wróci o godzinie piętnastej. O godzinie piętnastej potrzebujemy mieć gotowy tort. Czyli musimy zacząć o godzinie czternastej, słuchajcie. Czyli mamy jeszcze trochę czasu dla siebie. A zróbmy sobie wykopki. Może coś fajnego znajdziemy.
Huh?
I to też mogę zebrać. Dlaczego nie? Przecież i tak nie mam co robić na obecną chwilę do godziny czternastej, trzynastej. Mogę na przykład... Nie, dobra, nie będę oglądać tego drzewa, bo tam to jest w ogóle jedna wielka katastrofa. Dobra, i potem jak to zbierzemy, przyjdziemy do domciu. Otworzymy to, co tam ma i zajmiemy się tortem dla małego. Gdzie supi? Będzie taka impreza, taka impreza, ale będą wszyscy jeść tort. <laughs> Dobra. Mm. Otwórz. dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt, czterdzieści, dziesięć, dziesięć, pięćdziesiąt. No, może być. I co nam potrzeba? Tego torta mieliśmy robić. Yy, gotuj. Który? Ma, mamy, mamy piąty poziom, patrzcie. Yy, tort zombie. Mm, truskawkowe. Nie, zróbmy zombie, bo zombie jeszcze w sumie nigdy nie robiłam tortu zombie. Ciekawa jestem, jak będzie wyglądać, tak, tak na żywo. Myślę, że zanim... O nie, to całkiem szybko się robi.
Ugh, Queen.
A może nie tak szybko, jak mi się wydawało? Szósty poziom gotowania, spoko. Ale fajny, jak Czesiu. Ty, to jest, to jest Czesiu z Władców Much. Z Władców Much. Naprawdę. Nie ruszaj tego tortu. Gdzie... Nie ruszaj tego tortu. Dodaj świeczki urodzinowe. <laughs> Hehehe. A wyobraźcie sobie taki tort na...
Huh.
Na czym? Na weselu? <laughs> Dobra, trzynasta godzina. Zróbmy koło niej coś, tak? O Jezu, myślałam, że zje to. Boże. Myślałam, że ona to ruszy, ale bym ją normalnie ukatrupiła. No naprawdę ukatrupiłabym to dziecko drogie moje.
<laughs> Wanita.
Weź na przykład zdrzemnij się chwilkę. Taką dłuższą chwilkę poproszę. Okej?
Dwójkowa uczennica, naprawdę? Gdzie to oznacza? A ma... nadal mam trzy dni wolne od, od szkoły. Słuchajcie, dobra. Mm, wypowiedz życzenie. To nam postarzy Sima, słuchajcie, urodzinki, koniec serii, to są ostatnie chwile tej serii.
Uh, Yalik?
<sighs> Udało się, po prostu udało się, jaka jestem szczęśliwa i dumna. I w ogóle...
Unaba!
Wow.
Way bow.
Dmuchaj! Patrzcie, nie zdmuchnął nawet.
Humble Borbna!
A, teraz zdmuchnął.
Humble
Brawo! Szczerze mówiąc, to już jest bez znaczenia. Widzę, że ma okulary. Zróbmy go whatever. Whatever. Słuchajcie, może być nawet głupkiem, bo to i tak koniec serii.
Borbna
I ja się bawiłam świetnie.
Danush Yashona.
Mam nadzieję, że wy też się bawiliście świetnie. Koniecznie subskrybujcie kanał, jeżeli czekacie na kolejne genialne challenge w The Sims cztery. I cóż, widzimy się już niedługo, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już za parę chwil. I cześć! <laughs>